Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, Iwona Sokołowska. Kochani, e, muszę Wam powiedzieć, że mm, przestrzeń wybija, wybija nam dużo tematów codziennie. I e, chcę Wam powiedzieć, że ostatnio właśnie prowadziłam e, live'a na Instagramie i wywaliło mi po tym Instagramie e, też takie przekonanie, które mi się wydawało, że już dawno mam e, posprzątane, a jednak się okazuje, że nie. Że dzieci i ryby głosu nie mają. I ten program będzie dzisiaj o kompleksach, o przekonaniach, ale też o programach i jaka jest różnica między programem a przekonaniem. Według mnie oczywiście. I tak jak ja to czuję, jak ja to widzę, jak ja to odbieram. Bo jeżeli byśmy sobie powiedzieli właśnie o tych naszych przekonaniach, czyli przekonanie to jest to wszystko, co my dostaliśmy w pakiecie od rodziców, czy od naszego takiego otoczenia, od naszych opiekunów, kiedy byliśmy właśnie w tym okresie tej miękkiej podświadomości, kiedy wszystko w nas wchodziło, jak gąbka. <clears throat> No i te przekonania też oczywiście możemy sobie ciągnąć jeszcze z poprzednich wcieleń, to się jak najbardziej zdarza. Więc jakby te wszystkie nasze elementy zbiorowe, a one się biorą na taki zespół naszych przekonań i właściwie można by powiedzieć, że nie jesteśmy niczym innym jak tym zespołem przekonań. I właśnie robiłam tego live'a na Instagramie i mi wyskoczyło, że dzieci i ryby głosu nie mają, takie stare przekonanie. I powiem Wam, że to robi niesamowitą krzywdę. Te reperkusje, które wynikają z tego, dzieci i ryby głosu nie mają, albo zamknij się, albo um, ty się tu nie wymądrzaj, tak? Albo no każda taka próba po prostu, kiedy ty jako nastolatek czy jako dziecko próbujesz wypowiedzieć swoje zdanie, próbujesz uzewnętrznić siebie, zbudować jakby kawałek swojej tożsamości, bo niekoniecznie musisz się zgadzać z kimś dorosłym, prawda? I wtedy dostajesz głowę i, i generalnie, słuchajcie, rodzi się taki mechanizm, który ja chyba też dźwigałam przez wiele lat, niestety, ale tak to wygląda, że ty próbujesz zagadać towarzystwo. Zawsze próbujesz mieć to ostatnie zdanie. Zawsze chcesz udowodnić, że ty masz jakąś wiedzę na jakiś temat, tak? Albo że, <clears throat> że twoje zdanie jest najważniejsze. Dla, dlaczego? Dlatego, że nigdy nie było ważne, a jednak cały czas dążysz do tego, żeby ono się e, ważne stało. I nawet w takim momencie, kiedy ty widziałeś na przykład jakieś niekonsekwencje w zachowaniu swojego rodzica, a jednak one były ignorowane przez tego rodzica, jeżeli ty zwracałaś na to uwagę, No to, to się okazuje, że ten rodzic po prostu jakby wymigał się od odpowiedzialności za to, nie? Wtedy już mówił, że ale, ale, co wolno wojewodzie, to nie tobie i tak dalej, więc jakby cały czas, cały czas było to podtrzymanie tej hierarchii, że ja tu mam zdanie najważniejsze. Prawdopodobnie nasi opiekunowie, rodzice czy ci dorośli, z którymi mieliśmy do czynienia, tak się zachowywali, dlatego że oni też nie mieli ugruntowanego swojego zdania a, e, i cały ten patriarchat taki wbu- wrzucił nam e, w pakiecie takie: jesteś dorosły, to musisz wiedzieć, nie? Że ta mądrość idzie razem z wiekiem, a się okazuje, że to nieprawda, że ja bardzo dużo się uczę od, od młodzieży, bardzo dużo się uczę od dzieci, jestem po prostu um, zafascynowana tym i więc, więc jakby nie muszę nikomu udowadniać tego, że to jest nieprawda, że dzieci mają wspaniałe pomysły, są bardzo kreatywne i w ogóle jeżeli chodzi o nowe pokolenie, to bynajmniej to, które ja mam wokół siebie, to wiem, że to jest po prostu inny nowy świat, to jest inna jakość, to jest po prostu inna wibracja, to jest coś cudownego. To, to, to był ten fragment o przekonaniach, tak? Czyli dzieci ryby głosu nie mają, nie wymądrzaj się, nie bądź, nie bądź mądrala, o, też mam na mojej liście, nie bądź mądrala, zamknij się, nie? I, i takie właściwie to ciebie tu nie ma. I słuchajcie, kiedy ty słyszysz, że ciebie tu nie ma, bo jak ty nie masz głosu, to tak jakby ciebie nie było, bo ty tej tożsamości sobie nie budujesz, ty się coraz bardziej wycofujesz, wycofujesz w ogóle z, z, z siebie jakby i nawet z poszukiwania siebie, więc to niesie bardzo duże konsekwencje potem na budowanie relacji. My właściwie przez większość życia chcemy udowodnić, że coś znaczymy. I to jest właściwie clue, jakby taki najważniejszy problem z, u moich klientek, klientów, z którymi ja w tej chwili pracuję, że um, oni doszli bardzo wysoko, osiągnęli bardzo dużo, a um, jednocześnie w tym życiu takim, można powiedzieć, prywatnym, osobistym, wewnętrznym jest jedna taka wielka porażka, jedna taka wielka ruina i, i I takie też spustoszenie dookoła. No, bardzo to z przykrością na to patrzę. Wiecie, to jest coś takiego, że ktoś jest w pracy super menadżerem, bardzo fajnym kolegą, bardzo świetnie sobie ze wszystkim radzi, w ogóle bryluje, po to, żeby wrócić do domu i czuć smutek, samotność, pustkę, nieszczęście, brak sensu życia. Więc to, to, to tak wygląda. A ten, to parcie, bo ja to absolutnie znam z autopsji, to parcie, żeby zbudować ten sukces, jest tak duże, bo chcesz po prostu udowodnić, że ciebie na coś stać, że ty potrafisz, że możesz, że, że może w końcu ktoś zauważy, nie? Aż do tego momentu, kiedy przestaje nam już zależeć na tym, żeby ktoś zauważył i wtedy można się zająć po prostu sobą, natomiast do tego momentu trzeba dojść i, i ten moment trzeba zrozumieć. Więc jeżeli ktoś ma właśnie w tej chwili taką wojnę wewnętrzną, bo na tym etapie to jest wojna wewnętrzna, to, to ja też zapraszam oczywiście do sesji ze mną, do konsultacji u mnie i myślę, że sobie z tym poradzimy. Jestem przekonana, że sobie z tym poradzimy przy użyciu hipnozy. Słuchajcie, te zmiany naprawdę dokonują się fantastycznie. I e, jeżeli to jest program, to czym są w takim razie, jeżeli to jest właśnie przekonanie, tak? Czyli to jest taka blokada, przekonanie, ale my musimy też pamiętać o tym, że my mamy em, też jeszcze programy, które są jakby narzucone przez y, świadomość zbiorową. I czasami nam coś może w życiu nie działać właśnie przez to, że mamy taki program narzucony przez świadomość zbiorową i te programy narzucone przez świadomość zbiorową typu właśnie program y, kar i nagród, to jest absolutnie obowiązujący program y, na planecie. Zauważcie, że wszędzie, od zawsze, od, od niemalże samego urodzenia grzeczna dziewczynka dostanie coś dobrego, niegrzeczna dostanie coś złego. W, w szkole są dobre stopnie, złe stopnie. Mamy przecież wszystkie igrzyska, gdzie są lepsi i gorsi, więc ci lepsi dostają y, nagrody, a ci gorsi już nie. Więc jakby jest ten cały system zbudowany właśnie na tym, y, na tych nagrodach i karach. I to jest program, to jest zewnętrzny program. Od tego programu też oczywiście można się uwolnić. To nie jest tak, że my je mamy w pakiecie i już na zawsze. Ja absolutnie się uwalniam od tych programów i w ogóle widzę potem, jak, jak to fajnie się w życiu codziennym odzwierciedla. Podoba mi się, bo ostatnio naprawdę ten, ten program kary i nagrody był dla mnie taki fragilny, bardzo taki na... Już, już chyba taki jeden z ostatnich bastionów, jak ja to mówię, że Chciałam jednak zrobić za coś, coś zrobić i potem dostać jakąś taką drobne uznanie czy coś i myślę sobie, ale po co, po co ci to uznanie, nie? Jakby po co ci cały czas ta nagroda? Albo coś robisz, wkładasz do przestrzeni, uważasz to za wartość, albo tego nie rób po prostu i, i tyle. A oczekiwanie jest, jest właśnie tą pułapką. Oczekiwanie, że tu zaraz wpadnie jakaś nagroda, bo przecież nie kara, bo przecież zrobiłam coś dobrego. I kolejny też taki program, słuchajcie, ze świadomości zbiorowej, taki egregor gigantyczny, to jest ten egregor braku. To jest ten program braku, czyli my mamy funkcjonować na tym poczuciu braku cały czas, bo jak funkcjonujemy na poczuciu braku, no to automatycznie my musimy dążyć do czegoś, bardziej się starać, yy, zaspokajać ten głód, ten brak, ten, tą chęć, ten, tą żądzę. Więc ten program braku też, yy, też jest dosyć, dosyć yy, intensywny. I zobaczcie sobie też na, na wasze życie dookoła, nie? Czy może być tak, że yy, mam wszystko i jednocześnie nie mam nic i jest wszystko ze mną w porządku, albo niczego nie oczekuję, a na wszystko zasługuję. Bo jeżeli ja czuję, że ja jestem cudownym wcieleniem, które przyszło tutaj i pokazać, i, i pokazać jakby tą moją, moją wartość na zewnątrz, tą moją, ten mój dorobek, tak, dorobek wcieleniowy tutaj, to ja po prostu nie muszę, wa- nie muszę walczyć o więcej, o jakieś takie swoje uznanie, dlatego że ja już z tym przyszłam, ja już to mam. I teraz, kiedy, kiedy my idziemy w tym schemacie braku, czyli że ja nic nie mam, że ja wszystko muszę, że ja muszę zrobić i, i dopiero i zaczynamy jakby budować tą, tą swoją wartość na, na zewnątrz, że nie wiem, czuję się super, bo takie mam auto przed, przed domem, albo czuję się super, bo, bo taki mam dom, albo czuję się super, bo tak, taką mam tutaj y, takie logo na koszulce, no to wtedy, to wtedy to jest, to jest dziura, której my nie jesteśmy w stanie nigdy zapełnić. Nigdy. To jest, słuchajcie, jakbyśmy wkładali naprawdę miliardy wspaniałych komplementów do wiadra, które jest dziurawe i tego się nie da nigdy zakleić. Jeżeli funkcjonujesz w programie braku, a ten program braku absolutnie jest na planecie, tylko po to, żeby nas prowokować do tego, żebyśmy my chcieli korzystać z tego całego iluzjo-, iluzorycznego dobra, iluzorycznego dobra, które jest tutaj na zewnątrz.
Dobrze, z mojej strony dzisiaj to, to tyle, bo nie lubię takich zbyt długich filmów. Natomiast chcę Was zaprosić do hipnozy, do autohipnozy. Ja naprawdę stosuję te narzędzia codziennie, stosuję z tym, pracuję z tym codziennie, bo zobaczcie, jeżeli Ty masz naprawdę dosyć wysoką autoobserwację i widzisz, co się akurat w danym momencie u Ciebie pojawia, to to są narzędzia, z którymi możesz po prostu tak sobie poradzić i zlikwidować dany problem. I to mi się tak po prostu bardzo podoba, że, że pracuję z tym. To nie oznacza, że u mnie jest tylko różowo, chociaż myślę, że ten akurat ta wibracja magenty jest teraz taka bardzo na czasie i fajnie, że ona jest, bo to jest jakaś też nowa fala w ogóle <clears throat> energetyczna, więc super. Ale ten rozwój idzie, idzie do przodu. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Do usłyszenia.